Siema, to Boba, FIFA 14 Ultimate Team i wracamy po długiej przerwie. Byłem dość zajęty, więc cóż wam tu opowiadać. Byłem w piątej lidze, niestety spadłem do szóstej ligi, zagrałem jeden mecz, który przegrałem 0-3, chyba się wtedy wylogowałem, nie wiem, coś mi ścięło. No i nieważne, no i teraz będziemy walczyć znowu w szóstej lidze o awans, o mistrzostwo i co tam jeszcze chce ta. Zobaczymy, jak to zaraz tu wyjdzie wszystko, dajemy następny mecz. I lecimy nowy sezonik, szósty już i lecimy takim składem. Nic chyba się nie zmieniło, bo praktycznie nie grałem. To jest mój, teraz zagram pierwszy mecz sobie tak. O! Zobaczymy, gdzie my stoimy tutaj. Gramy z jakimś tu ruskim chyba. Zobaczmy, jaki ma skład. Oczekiwanie na przeciwnika. No i ruski skład. No i co tu CSKA Moskwa? I powiem wam szczerze, że żadnego nie znam. Żadnego chuja nie znam ze składu, bo tu jakieś same cioteksy, więc rozpierdalamy system i gramy, kurde, na wysokim poziomie. Wracamy do gry, wracamy po długiej przerwie. Proszę bardzo, jaka piękna już klepka, tu piękne akcje mi już wychodzą. Chyba jestem zbyt porywczy. Nie wiem, zaraz to sami ocenicie. Kurde, no niedobrze i już tutaj tracę piłeczkę. Oj, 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 bramkarz dobrze broni. No niedobrze się to wszystko zaczęło, ale już wybijam, kurde, niedokładnie. Wrócić, wrócić, spokojnie faulować, no co ty robisz, facet, co ty robisz? Dlaczego nikt nie podbiegł do niego, nie zabrał mu tej piłki, no i chuj, tracę tą Kurwa, no jeszcze raz powtórkę, no jak ja pierdolę, przyszedł dwóch, strzelił mi w okno, kurwa mać. Dobra, Boba, kurwa, nie ma pierdolenia. Nie ma takiego bicia. Bo jestem Boba. Ja tu wygrywam wszystkie mecze. Nie ma lipy, patrzcie, patrzcie, co on robi, patrzcie, co robi Oskar. Oskar był faulowany, ale przycisnął się jeszcze, ej no. To był faul, to był faul. Nie ma lipy. Szukam strzału z daleka, nie ma strzału z daleka, kurde, lekkie ściny. Ale to mi chyba nie przeszkodzi, kurde, ale jemu to wręcz łatwe, spalony. Wypierdalaj. Wypierdalaj. Dobra, szybkie wznowienie gry. To jakąś klepkę trzeba wymyślić, kurde, bo tu jest niedobrze. No niedobrze, no i znowu tracę piłkę i ten już z kontry gra trzech. O Jezus Maria, wszystko źle wygląda, kurwa, wszystko się jebie, w chuj, 11 minuta, 2-0, taniec z dupy. Jackson, ja pierdolę, co to jest? No nie, no nie, no nie, strzelmy w końcu gola, bo on też pewnie jest słaby takim składem. Jeszcze wygram? No niemożliwe, no to jest po prostu niemożliwe. Defoleo. Defoleo wchodzi, dośrodkowanie, strzela! Strzelaj! No gol był, no fajnie, kurwa! Panie sędzio, no co, jaki spalony. Sam jesteś, kurwa, spalony, pedale. Dobra, Demba Ba, Demba Ba rozpierdala system. No nie rozpierdolił, chuj. Co to za podania są? To jest mecz ustawiony. Ciekawe, ile mu dał, kurwa, do kieszeni, frajer. I co, i podał mu długą piłę, wiedziałem. Wbiegnie do środka, no chuj ci w dupę. Dobra, no jasne. No dawaj, wznawiaj tą grę, Boże, jestem napalony, jestem tutaj, muszę, kurde, szybko strzelać. Czemu tam mi nikt... O, pięknie, pięknie. Dobra, Lampard. No i co? No piętką jeszcze podał, no jasne. No fajnie, że mi tam... Nie, no nie, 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 no co to jeszcze, sito jeszcze. Dobra, bramkarz. Wybijasz tam pięknie. Szkoda, że nie dokładnie, no ale... Nie, no nie, no kurwa, zaraz... Rozpierdolę to! Za gówno. Wypierdalaj mi stąd. No. Torres, no Demba Ba, no kurde, no nikt. No podaj mu rzecz. Ja pierdzielę, co za emeryci. O Jezus. Jakieś ruskie kurwy mnie leją.
No wreszcie, dobra, teraz szybka akcja. Pięknie Demba Ba, nie było spalonego. O! Pięknie! Strzał! Gol! Demba Ba, pięknie! Okiwo bramkarza, przeszedł go i gol, kurwa, i tak ma być. I zajebiście i wracamy 2-1. Siemano, kurwa, wypieprzaj mi stąd, dawaj tą gałę. No i out. Zajebiście, szybko wznawiamy. Jakieś długie podanie. No piękne podanie, ale czy dojdę? Aj, aj, złapię to, złapię to. Dobra, ustawmy się tak jakoś w miarę. Spokojna piłeczka. Do mnie tu. A i ten baba się machnął. Kurde, no szkoda. Szkoda tej sytuacji. Jezus, przyjął to dokładnie. Bramkarz mi wychodzi. No wybij to! Nie, pierdolę, pierdolę, co to było? Pierdolę, co to? Nie, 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 dobra. Nie, nie wierzę w to. Ja po prostu w to nie wierzę. Jeżeli on takie bramki mi strzela, to pozdro. No. Zajebiście. No zajebiście. Serio. 3-1. Było tak ładnie, kurwa, jak strzeliłem tu 2. Spalony, wypierdalaj z jakąś kurwa wkrętką tu. O Boże! FIFA, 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 no i co? Defolau wchodzi. Demba Ba, no i pięknie, no i znowu rozgrywam tą piłkę i kto mi tam wejdzie w pole karne? No serio, odbiło się od dupy i rzut rożny. Dobra, Lampard. Dośrodkowanie! Strzał! No! I o to tu chodzi! Cahill! Tak! Właśnie o to tu chodzi. 3-2. I siemano. No zobaczcie tylko. Piękne dośrodkowanie, strzał, taka... Jezus Maria, no piękny gol, kurwa, w okno. Bramkarz mógł tylko, nie wiem... Nie no, nic nie mógł zrobić. Po prostu nawet zrobić A, B, C, nic nie mógł powiedzieć. Strzał zajebisty. A ja tu nie mam lagów. Dośrodkowanie! Ale gol! Ło! Co to było? Zajebisty gol! Pff. Pff. Rozjebał system i 3-3 z ruskim gnojem.
No, i to jest mecz, kurde, naprawdę dobry, ustawiony mecz. No, Petr Czech pewnie łapie piłkę i wybija daleko. No i chuj niedokładnie. Spalony! No, wypierdolaj! Ale Rumun na farta, ja pierdzielę. Sorry, nie Rumun, tylko Ruski. Dobra, patrzcie, jeszcze strzelę na 4-3 dla mnie. No musi być 4-3, jak nic. Albo dla niego. Dobra, spokojnie, Boba, tutaj musimy ogarnąć obronę. No ogarnij to! Jezus Maria, wybij. Dobra, patrz, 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 patrzcie teraz, patrzcie teraz. No patrzcie, pięknie, pięknie. Kurwa, dlaczego straciłeś tą piłkę, kurwa. 2 minuty doliczył sędzia, dobra, jeszcze powalczymy. Aj. Dawaj, dawaj. No, pięknie, pięknie. I gol! Zajebiście, Oskar! Zajebiście, kurwa, jest! Jest, jest, 4-3. Ale powrót do FIFA, po prostu gra mi się zajebiście. I to widać w meczu, gdzie dobra, dostałem w dupę 3 bramki od ruskiego, ale jest, strzeliłem 4. A przegrywałem przecież tylko 3-1. Tylko mówię, tylko 3-1. Ale co to dla mnie i by była kolejna akcja, ale sędzia kończy mecz i pierwszą połowę, więc... Łubu dubu, łubu dubu. Ile jest bramek? 7 bramek wpadło w 45 minut, naprawdę to jest coś. Dobra gra. A też mówię, że on gra takim składem średniawym, więc GZ dla niego, kurwa, no nie! Ła, pięknie tu Terry wszedł, ale jeszcze wybił dokładnie, no dokładnie, to jest ważne, Demba Bami pięknie wchodzi. Czy dobiegnę? Nie, nie dobiegnę. Ale byłoby ładna akcja znowu. Dobra, dobra, tu się pogubili moi. Kryj tam po prawej. Do środka, dobrze. Dobrze, spokojnie, kurde, no przyjmij tą piłkę. Fuck, będzie kiwał, będzie kiwał, czuję to, będzie kiwał, czuję to, piękne! Pięknie wybicie! Bramkarz wychodzi, nie wiem po co, Jezus Maria, out. Dobra, Petryczek spokojnie wraca na bramkę. Dobra, ten podaje. Nie lekceważmy przeciwnika, nie lekceważmy przeciwnika! No Jezus Maria! Ale fart! Ja pierdolę! Jakby to wpadło, to kurwa. To GZ, to GZ takie wielkie dla niego. Miałem takiej bramki nigdy nie strzelił. Ale teraz strzelę na 5-3. Strzelę! Bo jestem Boba, nie ma Boba. No nie, no out tylko. Faul był jeszcze, dokładnie faul był. Wrzucę to pięknie. Wrzucę to. Strzelam!
Strzelam! Poszła bomba, no i nic, i zgasło. No i zgasła ta bomba i teraz wracamy do obrony, kurwą. No, nice. Nice. I będzie moja piłeczka, tak, moja piłeczka, moja piłeczka, biegnij do niej. Podawaj szybciuteńko do mnie. Powalcz o piłkę. No i jaki faul? No dla niego jeszcze. Ty kutafonie jeden. Pięknie. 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 Dojdę? No nie dojdę. No żal. Mam pomysł, ale nie umiem go jeszcze zrealizować. Dobrze, kurde, mać! Czemu on się wyjebał? No nie! No! Dobrze, Terry. Nie, to Iwanowicz, dobra. Jeszcze zajebiste podanie do Torresa. Torres się nie pogubi. Nie pogubi się, pogubił się. Jeszcze Torres! Torres, ciśnij! Ciśnij, Torres! Kurde mać. Fuck. Niedobrze. No niedobrze. No fuck. Kijowato wręcz. Kurde mać. No nie! Sipałę pięknie Czech łapie tą piłę. Uff, wybija. Dobra. I kontra. Lecimy. 3 na 3. Piękne tutaj podanie. Tutaj jeszcze. I do niego piękne! Co było? Jaki faul? Panie sędzio, ja tu chciałem strzelać gola. Dobra, i tak wiem, żeby to nie wpadło, bo nie umiem strzelać. Ale po prostu on mnie tu! No i o to chodzi, Essien! Zajebiście. I 5-3 czy 5-4? 5-3 jest. No i siemano. I dwie bramki już przewagi. Tutaj gościu już nie ogarnia tego. Pierwsza połowa była na pewno dla niego. Pierwsze minuty wręcz. A ja tu wystartowałem drugą taką połowę, że ho ho. Demba Ba i Torres. I jeszcze podanie i gol! Gol! No pewnie, że tak, Oscar. Ale zajebiście, ale zajebiście to wszystko robię. Wreszcie jakieś tu zajebiste akcje, zajebiste bramki. Po prostu miło patrzeć na takie coś, na taki meczyk, więc wow. Właśnie coś takiego mi... Właśnie chciałem taki powrót, taki powrót jak ten. Jeszcze fauluje mnie, długie podanie, nie, Jezu, pogubiłem się sam, ale jeszcze powalczę o tą piłkę, czy wchodzi Defulau, Defulau. Zobaczcie, zobaczcie, jego przyspieszenie, jego tempo, zobaczcie, jak on biegnie, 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 dośrodkowanie! Ale tam Demba Ba fajnie wchodził, dobra, Essien będzie strzał z daleka! Ale bomba!
Ale bomba! Patrzcie, patrzcie tylko. O Boże, Essien tu wchodzisz, taki strzał i pff, broni. Kurde, dobra, dośrodkowanie Lamparta. Lampard i... No! No! I karny! Siemano! Nie, karny nie. No i no za co żółta kartka, panie sędzio, ja tu chciałem strzelać. No zobaczcie tylko, Cahill przyjął sobie piłeczkę, chciał strzelać, a ten pedał mi tu wjechał. No to jaki faul? Już żółta kartka. Friki jebany. No tak, dobra, Petr Čech złapie to, wybiegnę przez całe boisko. Aha, chciałbyś, też tak myślałeś, co? Zobacz, ucz się stary, te podania są magiczne. Szkoda, że nie dobiegnę do tej piłki, ale było blisko, było blisko, panie. Dobrze, dobrze. I teraz utrzymać się przy piłce i The Follow wchodzi, no pięknie wchodzi, będę kiwał. Ale pokiwałem, strzał! Puuu! No. 7-3. Tylko się nie rozłącz. No proszę cię, no weź, no nie rób siary, stary. No nie rób siary, no weź, no stary, proszę cię, nie rozłącz się. Nie no dobra, rozłączysz się, fajnie. 80 minuta, 7-3, więc super stary, dzięki za ten mecz. Zaoszczędziłem sobie te 10 minut, piłkarzem meczu został Demba Ba. No bo strzelił jedną bramkę, a Oscar hat-tricka strzelił, hat-tricka Oscar strzelił. Torres słabo, słabo. Cahill, Essien, The Follow, o The Follow strzelił, nice. Tutaj asysty, strzały celne, no proszę, no strzały celne perfekcyjne. Tylko chyba dwa niecelne są strzały, czy no dwa, Demba Ba i The Follow. Celne podania, no nic dodać, nic ująć, udane driblingi, patrzcie, Demba Ba, zajebiście. Dośrodkowania, odbiory, dobra, to już nieważne, kondycja to chuj z tym. Dobra, i 7-3, 441 monetek, dalej. I piękne, tu 3 punkty wędrują na nasze konto. A właśnie, ile ja mam kasy? Uuu, 5000, dobra, ej, ryzykujemy. Czy otworzyć paczuszkę? Otworzę dla was paczuszkę, otworzę, bo dlaczego nie? W końcu wracam do FIFA i z takim, kurde, z takim powerem. 24 zł karty, więcej niż złotej pra... Co? Co? Co?
Ej, kusi mnie to. I jedna dodatkowa zawiera 20 karty zawodnika i co najmniej 20 zł, w tym 7 rzadkich. O kurde, będę zbierał na to. Ale to za 2 dni. 15 tysięcy, co to dla mnie? Ale teraz otwieram 5000 monet za jakąś gównianą paczkę, więc obserwujmy to wszyscy. Boże, co tu będzie? Co tu będzie? Na pewno jakieś gówno. Od razu mówię, że to będą gówna, a jednak jest piłkarz, kurde, taki nawet, wiecie co, że go nie znam. No ale kij z tym. Alan się, proszę, wprowadził. Alan jest spoko, znam go, znam go, mój ziomeczek. No tutaj kontrakty, wykopy, ty tam lista ta transferowa. Siemano, stadium się przyda, tu kontrakciki, dobra, ty do tempa, pan, Pan i Kaliński. Dobra, wysyłam ich do klubu, kiedy się ich sprzeda, zarobimy kasę. A teraz słuchajcie, no otworzyłem tą paczuszkę, nie była jakaś ona zajebista, nie było też wielkiego gówna, jak to zwykle jest. Szkoda było tylko 5000 monet, ale słuchajcie, słuchajcie. O, no, jakieś nowe zadanie, dobra, nieważne. A więc słuchajcie, no jest dobrze, tutaj jeszcze aktywny skład sobie tutaj kontrakt sobie kupię, raczej dam Janowi. I widzimy się do następnego meczu. Nie wiem, kiedy nagram kolejny mecz. Dzisiaj jest 30. Dobra, powiem wam, kiedy teraz nagrywam. Nagrywam dokładnie w piątek, 31 stycznia. No jest super, no wbijam i je zabijam, kurde, masakra. Myślę, że wam się podobał ten odcinek, podobały się te 10 bramek. Tylko naprawdę przeciwnik był spoko, miał spoko zamiar, wygrywał 3-1, no ale 3-1 wygrywać, a przegrać 7-3, no to siemano, no siemano, no. Pokazałem wielką klasę, pokazałem wielkie bramki. A teraz trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku i oglądajcie mnie dalej. Siema FIFA 14, Boba, elo.